Dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że się już niedługo z kimś z Was być może będę mógł spotkać. Zgodnie z zapowiedzią rozpoczynam cykl krótkich wypraw terenowych, które Wam zapowiadałem. Co prawda troszeczkę zmieniły się kierunki, ale nic straconego. Łyse Góry również zostaną odwiedzone, chociaż w odrobinę późniejszym terminie. W najbliższych dniach będzie mnie można spotkać w przeróżnych miejscach województwa łódzkiego i odrobinę za nim. Natomiast przyznam uczciwie, że zauważyłem, że straszne się rzeczy podziały w dniach ostatnich. To znaczy nie wiedziałem, że aż tak bardzo zbulwersuje część z Was wrzucenie reuploadu audycji sprzed około dwóch miesięcy z Michaelem. Byłem zdziwiony troszeczkę reakcjami części z Was, ze względu na to, że ja zasadniczo część tych audycji reuploaduję na swój kanał, dlatego że zdarza się, że w komentarzach albo mailach piszecie do mnie, że gdzieś była jakaś część audycji, gdzieś do czegoś się odnoszono było i wy nie możecie tego znaleźć. No i dlatego są ponownie wrzucane audycje, które były nagrane na przykład u Michaela na kanale i ich kontynuacja jest dopinana u mnie. Znaczy, gdy nagrywam w drugiej kolejności na moim kanale, no to wtedy tą pierwszą rozmowę wrzucam tak jakby na poprzedni kanał. Widzicie, piszę, mówię to na, bardzo ze spontana, więc stricte chodziło mi, jeżeli rozmawiam najpierw z Michaelem, u niego, a później u nas i potem piszecie, że nie możecie złapać kontekstu rozmowy, to dlatego robię reuploady tych pierwszych rozmów, które się odbywały na kanale Jakubowski siedem sześć. E, Okej. Hmm. Przechodząc do e, informacji kluczowych dla Was. W dniu dzisiejszym pojawię się w Łęczycy. Będę poszukiwał mitów, legend i historii związanych z Borutą, a dokładniej z Borutami, czyli wszystkimi odmianami i wszystkimi istotami, które zostały zbiorczo wrzucone do jednego katalogu, który określany jest terminem Boruta. Już zrobiłem drobne rozeznanie w temacie, trochę większe, trochę mniejsze. Już wiem, że jest przynajmniej kilka ciekawych istot, które zostały przypięte pod jeden wspólny termin. Z tego właśnie względu zamierzam przejechać się, odwiedzić Łęczycę. Postaram się Wam ją jak najlepiej przedstawić, przynajmniej jeśli chodzi o zakresy mitologiczne i kontekst samego Boruty. Możliwe, że część materiałów zostanie wrzucona już na żywo w trakcie wizyty, choć tego Wam nie mogę obiecać, ale jeśli się uda, to tak zrobimy.
Natomiast na pewno zbiorę cały e, materiał wideo, którego zamierzam nagrać sporo, e, i zrobię do niego następnie materiał e, zawierający nasze standardowe treści, czyli mity, legendy w kontekście i rozłożeniu na szczególiki, jak je rozumieć, do których istot się odnoszą, z jakimi symbolami są powiązane, czyli standard, który znacie z monomitu. I niniejszym, dzisiejszą wyprawą do Łęczycy oraz generalnie rzecz biorąc poszukiwaniem, poszukiwaniem Boruty, e, zaczynam zasadniczo wyprawy terenowe, które będziecie mogli e, zobaczyć w najbliższych dniach z pierwszej ręki. O, jak widzicie, nie przerzuciłem, <laughs> nie przerzuciłem zdjęcia. Tutaj macie muzeum w Łęczycy, do którego, znaczy zamek w Łęczycy, do którego dzisiaj zmierzam, ale nie tylko do niego. I tam też będzie mnie można dzisiaj spotkać. Więc jeżeli ktoś jest z okolicy i miałby bardzo dużą potrzebę i ochotę poszukać, czy też spotkać jakiegoś potwora, to właśnie w Łęczycy można będzie odnaleźć dwóch buszujących i szabrujących stworów, czyli Borutę oraz Mewkora. Będziemy tańcować gdzieś w okolicach centralnego placu zamku, a także w przyległościach lub być może gdzieś tam szerzej w terenie. Natomiast chciałbym Was mm, uświadomić, że być może będzie mnie ciężko znaleźć, podobnie sam, jak i samego bohatera lokalnego, czyli Borutę. E, może nie, bystrzejsi pewnie wyłapią przesuwające się cienie na ścianie, które będzie można zaobserwować, złapać za rękę i z nimi porozmawiać. E, natomiast, e, o, widzicie, dzisiaj mam znowu dzień na natomiast. E, to, co chcę Wam przekazać, to to, że e, ruszamy w teren. E, w najbliższych dniach przewidziane miejsca to będą miejsca związane i z średniowieczną, a nawet wcześniejszą historią Polski. Zaczynamy od miejsca bardzo dobrego, wyjątkowego, w którym zbiegają się stara średniowieczna historia oraz tradycje dużo wcześniejsze, ewidentnie wywodzące się z tradycji indoaryjskich, słowiańskich, a być może nawet przedsłowiańskie, które przeszły znaczną transformację i z istot leśnych, z istot wszech, wszechobecnych przekształciły się w jedną ciekawą postać, którą jest diabeł Boruta. E, inaczej, a właściwie Leszy, e, co wam powinno już troszeczkę więcej zakomunikować o tym, kogo będę tam szukał i w jakich okolicznościach. No, że oczywiście nie tylko w zamku, bo pewnie i wyruszymy na okoliczne bagno, żeby zajrzeć i zerknąć, czy pod tamtym kamieniem albo za tamtym drzewem nie chowa się legendarny Boruta. E, I to są, i tego mniej więcej się spodziewajcie. Raport z wyprawy na pewno znajdziecie na kanale i ten raport będzie, tym razem będzie obszerny, będzie, bo jadę tam specjalnie ze względu na, na kanał i na zapowiedziane dla Was wyprawy terenowe. Postaram się jak najlepiej zap- zaprezentować, przekazać Wam zarówno różne historie, mity i legendy z regionu, przedstawić Łęczycę jako ciekawy, ciekawe miejsce do odwiedzenia dla każdego z Was, kto nigdy o nim nie słyszał, ewentualnie w ogóle nie kojarzy tematu. Ponadto chcę, i taki jest, taki jest mój zamiar, zapoznać Was z takimi różnymi lokalnymi tradycjami, wierzeniami oraz przejawami charakterystycznymi dla <clears throat> naszej lokalnej, małej i często niezauważanej polskości, czyli tego wszystkiego, co jest zaraz za, za miedzą, gdzieś tam pięć rzutów kamieniem od domu i okazuje się, że jest wystarczająco blisko, a jakże ciekawie. Tyle z mojej strony na teraz. Liczę na to, że te nagrania terenowe będą mniej kontrowersyjne dla Was. To, co mogę Wam <laughs> w najbliższym czasie obiecać, to jest przede mną pięć wypraw. Dzisiaj raz jeszcze przypominam Łęczyca. W dniach najbliższych jeszcze poinformuję Was o pozostałych kierunkach, ale wstępnie mogę zapowiedzieć, że z cyklu Średniowiecze i tradycje w najbliższych dniach będzie również Piotrków Trybunalski. Natomiast z tak, żeby wszyscy byli szczęśliwi i każdy był ukontentowany i usatysfakcjonowany w stopniu należytym, również dla fanów najbardziej współczesnej i równie dramatycznej i nasiąkniętej duchami, emocjami i magią historii, czyli historii drugiej wojny światowej, będę wizytował kompleksy, kompleksy bunkrów, umocnień oraz miejsc istotnych historycznie w kontekście drugiej wojny światowej w szczególności. W najbliższym czasie zobaczycie mnie, zobaczyć mnie będzie można między innymi w Konewce i w Spale. Na, zaś na przyszłość szykuję dla Was wyjazd na linię bunkrów na Warcie i na Bzurze. Jako, jako że to też są regiony które, i miejsca, które znam dość dobrze. Natomiast Spała i Konewka to będą takie poszukiwania terenowe i rozpoznanie specjalnie dla tej części z Was, która lubi historię współczesną i militarystykę. Tak więc myślę, że każdy znajdzie coś miłego w tych wyprawach. Ponadto najbliższy miesiąc jest miesiącem, w którym będę mógł odświeżyć troszeczkę i uzupełnić cykl legendy internetu, więc na chwilę obecną to, co na pewno planuję w legendach internetu, to po pierwsze zrobić troszeczkę materiałów, wrzucić troszeczkę materiałów zaległych, a po drugie świeże nagrania z tego cyklu, w szczególności Mind Control, o który wiele osób z Was pyta i on się powtarza w pytaniach, z wytłumaczeniem, dlaczego niektóre bardzo popularne techniki obecnie z hipnozami, nie tylko, a jeszcze w szczególności z ustawieniami, jakie one mają korzenie ze strony Mind Control rozwijanego między innymi w Stanach Zjednoczonych, ale również i w Rosji. I myślę, że to tyle. Ja wyruszam za kilka minut. Z wami, być może niektórymi, spotkam się, podejrzewam, że za godzinę lub dłużej, jeżeli ktoś mnie będzie szukał. A jeśli nie, to liczcie na to, że jeśli nie dziś wieczorem, to w dniach kolejnych będą się stopniowo pojawiać materiały z wypraw terenowych. Plan mam taki, a co by mnie podróże pochłonęły od dzisiaj przez poniedziałek, wtorek, środę, być może i zresztą tego pozostałego tygodnia. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Stąd też co do czwartku wstępnie zapowiadam tyle, że albo będą w ten czwartek nowe legendy internetu, jakiś materiał, choć podejrzewam, że nie przygotowany jeszcze jako jakoś wielka, fajna, multimedialna prezentacja, bo nie będę miał na to czasu ze względu na wyjazdy terenowe. A jeżeli nie, to w czwartek będę w terenie i z tego z terenu na wieczór pewnie coś wrzucę. Wówczas materiały, przyjmijmy, że te dotyczące historii drugiej wojny będą bardziej pasować do tego, tej części legendy internetu. No i okej, tyle, dla, tyle na teraz. Czas mnie goni, pora ruszać na poszukiwania prawdziwych diabłów, istot ze świata naturalnego, roślinnego i podziemnego. Życzcie mi szczęścia i życzcie, żebym wrócił, bo to wiecie, zawsze może się szukającemu wiatru w polu, to i wiatr w oczy sypnąć może. Tak wiem, miksuję, miksuję teraz polskie powiedzenia, ale chcę was uświadomić, że nie zawsze niepozorne poszukiwania czy zwykłe wycieczki i szukanie, a może znajdę tego ducha lub demona, to się pozytywnie kończą. W moim wypadku może pomoże mi doświadczenie, a jeśli nie, to przynajmniej wrócę z dobrym, myślę, że ciekawym dla was materiałem z regionu.
Mi, życzę Wam wszystkim miłego dnia, a tym, którzy wyjeżdżają na majówkę, udanych majówek. E, bawcie się, jedźcie, e, rozpalajcie ogniska. E, jeśli się uda, postaram się jeszcze w międzyczasie, e, być może niekoniecznie dzisiaj, e, nagrać materiał o Beltane w kontekście tych właśnie ognisk i grillów, które będziecie rozpalać. Więc życzę Wam smacznych kiełbosek i innych takich wesołych kiełb, czy też kaszonek i tym innych dodateczków, które sobie rzucicie na grilla, a także wegańskich serków halloumi i haulumni i innych rzeczy, których ani gworą, ani innymi formami językowymi kaleczyć nie będę. Bawcie się i cieszcie, niech Wam majówka wesołą będzie. Miłego dnia.